Poznaj Anię, Michała i małą Olę. Choć Ola jest z nimi od niedawna, ich mieszkanie szybko okazało się za ciasne dla całej trójki. Postanowili się przeprowadzić i sprzedać dotychczasowe lokum. Ale jak to zrobić? To proste. Są od tego specjaliści. Ania nawiązała współpracę z szeregiem agentów nieruchomości i była w stałym kontakcie z każdym z nich, o każdej porze dnia i nocy. Sprzedaż mieszkania to tylko kwestia czasu. Czy aby na pewno? Koleżanka doradziła Ani spotkanie z agentem Nowodworski Estates i tak poznała Mieszka. Mieszko obsługuje kilkukrotnie mniej nieruchomości niż znani jej agenci, dzięki czemu może dokładnie poznać potrzeby Ani i Michała. Nie polega na szczęściu. Swoje działanie opiera na strategii marketingowej przygotowanej specjalnie dla ich mieszkania. A cena? Mieszko wyznaczy ją na optymalnym poziomie w oparciu o wyceny doświadczonych agentów i analizę trendów rynkowych. Od teraz Ania i Michał nie muszą się niczym przejmować. Mieszko i jego zespół szybko zabrał się do pracy. Mieszkanie odwiedziła architektka wnętrz. Z pomocą Karoliny jego wnętrze zamieniło się w ciepłe i przytulne miejsce. Teraz pora na Maję z ekipy sprzątającej, która zadbała o jego czystość. Następnie do mieszkania zawitał Kuba, który zajął się profesjonalną sesją fotograficzną i filmem. Agent profesjonalnie oznaczył nieruchomość, opublikował ofertę sprzedaży, wypromował ją w najpopularniejszych serwisach, a następnie rozpoczął serię prezentacji mieszkania potencjalnym nabywcom i zajął się kontaktem z nimi dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Również w językach obcych, a wszystkie podejmowane działania przedstawiał Ani i Michałowi w raporcie z promocji nieruchomości. Dzięki kompleksowym działaniom szybko poznał Maćka i Ulę, którzy od razu pokochali mieszkanie. Nie pozostało już nic innego, jak sfinalizować transakcję. A Ania i Michał zyskany czas poświęcili na swoje szczęście, a dzięki korzystnej transakcji mogli pozwolić sobie na nieco więcej niż początkowo zakładali. Oczywiście z pomocą Mieszka. Chcesz sprzedać nieruchomość, ale nie masz czasu na zmartwienia? Zaufaj Nowodworski Estates, a swój czas poświęć temu, co naprawdę ważne.